Engravingi to pasywne umiejętności, które zostają przez nas aktywowane w dwa sposoby. Pierwszy z nich to książeczki. Dla tych klasowych engravingów są one z chestów. Dla reszty są z toreb czy tam plecaków. Potrzebujemy dwadzieścia takich zielonych książeczek, żeby odblokować pierwszy poziom tego engravingu, dwadzieścia niebieskich na drugi, dwadzieścia fioletowych na trzeci i tak dalej. Każdy taki poziom daje nam trzy kryształki dla tego engravingu i to właśnie te kryształki decydują, czy nasz pasyw działa, czy nie. Każde dwadzieścia odpowiednich książek daje nam te trzy kryształki. Będą one jednak dodane do naszej tabelki z engravingami dopiero po wrzuceniu ich w jedno z dwóch pól w naszym ekwipunku. Tutaj. Można też ustawić ten sam engraving w dwóch polach dla podwojenia kryształków z niego otrzymanych. Każdy poziom danego engravingów, czyli de facto pięć aktywnych kryształków, dziesięć i piętnaście, są trzy poziomy, dają nam coraz silniejsze efekty. Drugim sposobem na engravingi jest nasza biżuteria. Każdy naszyjnik, pierścionek, kolczyk czy tak zwany ability stone dają nam jakieś engravingi i pod nie powinniśmy ustawiać naszą postać. Zależnie od tego, które dla naszej klasy będą najbardziej efektywne. Ten ostatni, czyli Ability Stone, możemy uzyskać z bardzo różnymi właściwościami. To znaczy, że nasz kamyczek, oprócz tego, że z góry ma ustalone, jakie engravingi będzie posiadał, jest również zależny od nas, ile ich nam dokładnie da. W tym celu jest N P C o nazwie Ability Stone Cutter w każdym dużym mieście i proces przerabiania naszego kamyka powinien wyglądać w ten sposób. Każda szansa powyżej pięćdziesięciu procent powinna zostać rozdana w engravingi dodatnie oraz każda szansa poniżej pięćdziesięciu procent powinna zostać rozdana w engravingi ujemne, czyli te na czerwono. W ten sposób zwiększamy sobie szanse na te lepsze i zmniejszamy szanse na te ujemne. Mam nadzieję, że to krótkie wyjaśnienie było pomocne, bo sam zachodziłem o głowę, jak tylko wbiłem ten pięćdziesiąty level, o co chodzi z tymi engravingami. Jeśli ktoś dzięki mnie zrozumiał coś, co było dla niego wcześniej czarną magią, to byłoby mi niezmiernie miło, gdyby dał mi znać w komentarzu. Na koniec jeszcze tylko dodam, że od niedawna streamuję na Twitchu Lost Arka i WoWa, gdzie serdecznie was zapraszam. Dzięki za uwagę i trzymajcie się.